Siema, tutaj Fikusek. Na samym starcie chciałem wam przedstawić tryb Nightmare, a także właśnie jest nowy dom do zakupu za 125 tysięcy tej aktualizacji. Siemaneczko, ze strony Fikusek, a ze mną dzisiaj jest z nami.
Siema. <laughs> Jakie kurde.
I w dzisiejszym materiale zagrałem w Cyclone Street na trybie Nightmare i jest to tryb Nightmare.
Dobra, do momentu śmiania się, nie? To mi się kojarzyło w głowie to jakbyś kurde jakiś amerykański ten dziennikarz, co napierdziela na tym, na takim dyktafonie szarym, nie? W łapie plastikowym. I mówi do tego dyktafonu, nie? I se idzie i robi foty, nie? W jakimś miejscu, bo to była jakaś zbrodnia, nie? Czy jakaś kradzież.
No to mogę takim głosem cały czas.
Taki nudny ten, jak to się nazywa? Taki spokojny, kurde, wiesz, on już tyle spraw relacjonował, nie?
Ej! Się zaczyna Nightmare Mode.
Co? Co się stało?
Ej, dobra, teraz się wczytało.
A miałeś zero.
No.
Aha. Dobra, bo my jak coś to gramy tryb koszmar, bo to jest najwyższy tryb trudności w tej grze, nie?
Przeczytaj zagubioną notatkę, wykonaj rytuałów na pentagram i użyj.
Został dodany w sumie tydzień temu chyba, nie? Jakoś
No.
poziom trudności na maksa masakryczny. A, i tutaj duch może być kuźwa co tydzień gdzie indziej, nie? Coś takiego.
Mhm.
O, znaczy co tydzień, co minutę.
I tylko jeżeli jesteś sam. Ej, dobra, to ja takim dziwnym głosikiem będę cały czas mówił.
No jak taki, wiesz, totalnie już znudzony swoją pracą, bo wiesz, już tyle zbrodni widziałeś, że się niczego nie obawiasz, nie? Masz to gdzieś, że tyle osób zginęło w tym domu.
Nightmare Mode. Okej.
O. Jest tam obraz. A, nie mam obrazu. To ESG.
Najdziwniejsza mapa, którą znalazłem.
Tutaj.
Ej, światło strzeliło. Jestem w dziwnym
Ej, ten manekin tak nigdy nie stał chyba.
Nie wiem, ale jakoś kurwa ładnie ta gra wygląda.
Tak?
Halo? Ghost? Słyszysz mnie?
Ten krzesło też tu chyba nie stało.
Twierdzisz, że lokacje są inne.
Co są?
Twierdzisz, że lokalizacje są inne. Ostrzela.
A ja zrozumiałem, że ty powiedziałeś, wiecie, że wakacje są?
Limbo.
Takie co ty pierdolisz.
Limbo.
Odpaliło się. Nie mam EMF-a żadnego, jakby co?
Hej. Ogólnie
Nie wzięliśmy specjalnie na ten tryb trudności żadnych itemów kupionych dodatkowych, bo ubezpieczenie jest zerowe na tym poziomie trudności.
to nie było śmieszne.
No i duch może zmieniać lokację, więc słabiutko.
Dawaj, klimat robimy. Mam laga.
Przecież jest idealnie. Co, mam przynieść świece i czekoladki? <laughs> Nie wiem, tam zostajesz?
Kurde, to jest
W tej piwnicy?
Ja nie chciałem podgłośnić grę, żeby...
Show yourself.
Nie pokazał się na SG jak coś, jak to powiedziałem.
Hello.
O kurde, ty chyba góra.
Duchy są tu?
Piątka IMF.
Już się zaczyna.
Jo, na górze to jest.
Duch pokazuje swoją siłę.
A nie, no to może być zawsze gdzie indziej teraz, nie?
Nie wiem, co ja klikam. Duchy. Dowody. Poziom 5. Witaj.
Ja tu cały czas mam piątkę jak stoję, nie?
Jesteś?
O, już nie ma. Cały czas miałem piątkę tam.
Jesteś tutaj? Halo.
Więc dobra, to wywalam. Ale w sumie wiesz co?
Strzela lampę.
Bo na tym trybie trudności, jak on się cały czas zmienia pokoje, to lepiej mieć tego IMF-a cały czas wokół. Przynajmniej wiesz, który to jest wtedy miejsce, nie?
Halo.
Jak on się cały czas przemieszcza, się zgodzi.
No, to jest jedna z rzeczy takich.
Bo zawsze ja wywalam IMF, to jest ta decha jak chcesz, ale ja bym nie użył.
Witaj. Decha? Ouija?
Surfingowa.
W jakimś odcinku muszę to pokazać.
No ale nie w tym, co? Następnym.
Halo.
Znajdę ci kiedy dwie specjalnie. Nie, mówisz pewnie już na górze go nie ma, teraz poszedł sobie do piwnicy.
Nightmare mode.
Show yourself. Show yourself on SG. Gdzie ty jesteś?
Po 80% mamy.
Aha, śmieciu, zostawiłeś mnie. Nie no, idę po item. A jakiś tam jest w ogóle? Lampa. Ej, lampa w sumie może też odciski wszędzie. Ektoplazma, no to może być dobre. Bo to może teraz szybko się znajdywać, nie? Moim zdaniem.
Hi, jestem
A się on odpowiada tylko jesteś solo, o ile odpowiada, nie?
samotnym ojcem.
Myślisz, że mogą być mroźne temperatury, jak to jest...
Gdzie będzie odpowiadać?
Nie wiem, on się przemieszcza.
Nie wiem. Fajnie by było.
Gdzie jest płótno? Postawiłeś się gdziekolwiek?
No, w pokoju tym najmniejszym. Ale jak...
Czemu to?
Nie wiem.
Szybko sanity zeszło jak na pierwszą rundkę, moim zdaniem. No, gdzie ma się co dziwić na ten poziomie.
No ale jak na razie się nic nie dzieje. Ten duch jest nieistotny.
O kurde, jak się nic nie dzieje. Moim zdaniem trzeba kłaść te obrazy gdzieś w widocznym miejscu, gdzie często będziemy przechodzić w jakichś korytarzach, tak jak to SG.
Coś się stało, co?
Na tym poziomie. Co się stało?
Lag był.
Ja nie miałem laga.
Hi, ghost. To nie był zwykły dzień.
To nie był zwykły dzień, nie? Oj, schiza.
Tutaj nigdy nie jest.
Nie widziałeś voodoo, nie?
Nie.
Mam misję, żeby to użyć, wiesz?
Teraz te drzwi kto zamykał?
Które? Bo słyszałem, jak się zamknęły właśnie jakieś.
No właśnie. On drzwi zamykał.
Czemu ona tak zapiszczała jak jakaś dziewczyna te drzwi? Przy zamykaniu. No nie?
To akurat otwierałem ja teraz. Ale tutaj były zamknięte te główne, ale nie ma odcisków, co?
No ale te dwa... No... Ale to te drzwi mają taki dźwięk, nie? No nie, teraz nie.
Jest odcisk!
A jest odcisk, no faktycznie. To nie tu zamknął, dobra.
No to patrz, odcisk na górze, EMF piątka na dole, nie? No mobilny duch. Czyli na początku był w korytarzu, potem sobie poszedł do góry. Teraz może zawróci na dół, co? Masz ektoplazmę, a?
Mhm.
Czy co?
No. O.
Jezus Maria! O. Sorry widzowie, że zasłoniłem wam to EMF-em, to jumpscare, się tak przestraszyłem, że aż wszystko mi dygło w ciele, stary. Ręka do przodu, kamera poszła.
No to był
Ja pierdzielę, zasłoniłem, tak się przestraszyłem, że zasłoniłem widzom tym urządzeniem jumpscare'a, cześć. Ale to było dobre wtedy, ekstremalny to już jest straszny poziom w tej grze. Czy tam koszmar, nightmare. No moim zdaniem to jest taka akcja teraz, że chodzimy z płótnem i z
ESG.
kto... O kuźwa. ISG w łapie, no. I jak w jakimś momencie pojawi się EMF piątka, no to stawiamy to tam, nie? To znaczy, że to jest na ten moment jego pomieszczenie. To nie wiem, przegrupowywujemy się czy co? Czy myślisz, że to będzie Spirit i chuj? Bo to może być jeszcze Spirit, nie?
No może, może. Nie wiem, ja jak na razie przechodziłem z tym.
Nie wiem, nie chcę się do piwnicy. Z ektoplazmą.
Moim zdaniem, no, to nie jest. Ghost, Maria Rooms.
W sumie ty, sprawdźmy, bo mamy już 2T, to sprawdźmy, co może jeszcze być w ogóle. Weź na balkonie, stań. Ja mam czwórkę EMF-a znowu tu przed domem.
Jest Heaven.
O kurde. Szybki cmentarz, szafka się otworzyła. No jest na razie tu. No nie wiem, tu by się przydało płótno mieć, nie? No dobra. W sumie nie będziemy...
Cyklik.
Onryo, Oni, Goryo, Wraith. Goryo na kamerze tylko ESG, nie?
Oni mroźne.
Wraith ektoplazma.
Onryo obraz.
Czyli obraz, ektoplazma i ESG ewentualnie na tym. I mroźna.
Dobra, czyli on nie będzie rozmawiał.
No dobra. No ja, ale ESG to wiesz, to dupa i tak, nie? Bo nie mam kamery. Bo to jest ten, co na kamerze musi być.
Drogą wykluczeń.
No właśnie. A, tylko że w jakim momencie podjąłem decyzję, że na przykład no dobra, obraz to nie jest, nie? Ja nie wiem. Albo czy to nie jest też tak? Może być
Ty masz ten obraz?
no na dole, bo tu była... O kur...
A skąd, kurwa? Chyba z góry.
Nie wiem. Właśnie chciałem o tym mówić. Że jest niewygodne to w tym poziomie trudności, że nie wiadomo skąd zaatakuje. Ale uważam, że mimo wszystko z góry. Piątkę tu mam. To nie wiem, czy tak z góry, nie? Ej, bez kitu tu miałem piątkę. Myślę, że jest po.
Nie jest po.
Oj, kurwa.
Jestem martwy.
Jestem w piździe, kurwa. No właśnie.
Zabił się?
Ja. Kurwa.
Myślisz, że to który jest?
Golec orkiestry. Jak sami zauważyliście, gracz Fikusek zginął.
Wyjebałeś fajnie do tyłu.
Czyli to Bagura.
No ale wiesz, teraz pewnie nie jest po ataku. No ja nie wiem, co w takiej sytuacji robić. Ja bym najchętniej strzelał. Tu nie ma, nie ma. Ole fart! Widziałeś, co się wydarzyło?
Nie.
Musisz zobaczyć mój odcinek, nie? Naprawdę. Nazwę dam chyba na to w tytule, nie? Największe szczęście na świecie miałem, stary. Normalnie zamknąłem się i wychodziłem z budynku jak najszybciej, bo już nie mam zamiaru tam siedzieć. I mam zamiar strzelać. I kuźwa, wychodząc, drzwi mnie wypchnęły na zewnątrz. Bo atak w takim momencie, cześć to? Ja otwieram te drzwi i nagle te drzwi się w tym samym momencie zamykają i mnie wypychają na zewnątrz. Ogarniasz to? Takiego farta w życiu nie miałem. A morda tego chłopa przed drzwiami na mnie, kurwa, wyskakuje, nie? Ja pierdolę. 44% sanity. No nie no, ja strzelam, nie? Moim zdaniem, kurde, nie było mroźnych, elo. To na pewno. Więc jeżeli nie było mroźnych, to nie jest wtedy ten duch. Jeżeli no obrazu dalej nie ma, teoretycznie ESG. Ja bym stał na to ESG, tak szczerze. Ektoplazmy też nie było. Ja stałem na Goryo z takiego powodu, że po prostu mogę nie mieć kamery, nie? Wiesz, o co chodzi. Więc tego nie zrobię. A jeżeli chodzi o jakiekolwiek robienie egzorcyzmów, to w ogóle z ciekawostka fikusa ducha widać na kamerze, jak się teraz łazi po domu.
<laughs>
Przed domem. I użyj szkła, żeby znaleźć jego czas śmierci. No mogę to zrobić niby, nie? Ale to jest bez sensu moim zdaniem. Zagubiona notatka i rytuał pentagramy. Teoretycznie ja mogę to zrobić, nie? Cały egzorcyzm.
Mhm.
Ale mam 35% sanity i ten chłop od razu robi atak, jak tylko tam wejdę.
Jak chcesz.
Pentagramy. No dobra. Ciekawe, jak szybko zginę. Zimne są. To już wiem, że nie ten duch, nie? Teraz są zimne, stary. Ja pierdolę, nie?
Nie może zmienić?
Nie mogę. To jest właśnie to. No na pewno.
Nie mogę, bo o to chodzi, że jak już wybierzesz cel, to potem nie możesz go ten, nie? No żeby nie...
Pentagram jest na górze. W jego pokoju, by the way.
A skąd wiesz do jego pokoju, a nie ten no tutaj? Jak tu są mroźne w sumie.
Nie wiem, drugi raz tu kuźwa drzwi
Nie mi się wydaje, że są tu. Bo jak już wyszedł, a w sumie nie wiem, może być wszędzie. Teoretycznie on zmienia pomieszczenia. Ale kurde, moim zdaniem to jest tu w korytarzu, bo jak zamknąłem się te drzwi przed mordą, to on tu od razu wyskoczył, nie? Ale w sumie mógł zbiec niby z góry, nie wiem. Ale jest mega szybki śmieć. I co, jaki to by był kuźwa nawet na duch, nie?
Boski oni.
Ten co kuźwa mroźny, który... Oni to miał być?
Mhm.
Kurde.
<clears throat> Oni. Ma specjalną zdolność, która może szybko obniżyć zdrowie psychiczne osoby znajdującej się w pobliżu.
Nie wiem, idę po ten pentagram.
To bardzo niebezpieczny duch, jeśli chce, może...
Gdzie on jest dokładnie ten pentagram?
Od razu na wprost. No on zamyka te drzwi, by the way, nie? To bardzo niebezpieczny duch. Jeśli chce, może szybko obniżyć twoje zdrowie psychiczne i zdecydować, że cię zabije. Tak? Zaraz. Good luck.
Tu wchodzi, nie? I'm dead.
No, wiem.
Pierdolę. To jest... A w ogóle jakim jest... <laughs> Nie wiem, jakiś obrzydliwy ten duch, zdeformowany, nie, jakieś gówno tak się to jest. Siema.
Siema.
Przejebaliśmy. No to co? Ej, w ogóle, a nie jest tak na tym poziomie, że się płaci za to, że się traci hajs, za to, że się nie uda jeszcze na minus bardziej?
Nie, chyba.
Tak być aż źle nie może, ja? Nie no, koszmar jest po prostu koszmarny.
To by się nie może.
Jeszcze nie było chyba odcinka, że obaj naraz zginęliśmy. <laughs> Oboje w sensie.
No nie.
No i chcę zobaczyć. Nie, bez kiedy się nie traci. No dobra, to było na tyle, nie? Mam nadzieję, że wam się podobało. Do następnego. Trzymajcie się, cześć, hejos.
Co?